To Alfred Naujocks, major niemieckich służb bezpieczeństwa. Naujocks jest typowym produktem państwowej tajnej policji. Jest czymś w rodzaju intelektualnego bandyty. Jest szpiegiem i prowadzi tajne operacje. Podrabia dokumenty dla agentów służby bezpieczeństwa SD działających za granicą. Drukuje sfałszowaną obcą walutę i wywołuje wszelkiego rodzaju prowokacje. Naujocksa do SS zrekrutował osobiście naczelnik tajnej policji Reinhard Heydrich. Danzig, który Polacy nazywają Gdańskiem, jest miastem państwem w granicach terytorium Polski, które zgodnie z decyzją Ligi Narodów nie należy ani do Niemiec, ani do Polski. Jednak przeważająca większość obywateli jest niemieckojęzyczna. Propaganda nazistowska jest nakierowana na zwiększanie napięć i mówi o koszmarze, przez jaki Niemcy przechodzą w Polsce. W międzyczasie niemieckie tajne służby szukają powodu do zaatakowania Polski. Naujocks zaczyna przygotowania do operacji ataku na niemiecką radiostację. Potrzebuje zaufanych ludzi, szczegółowych map i specjalistów radiowych w celu nadania antyniemieckiej wiadomości od nieistniejących polskich agresorów. W międzyczasie niemiecka prasa zaczyna antypolską kampanię. Różne media publikują artykuły o prześladowaniu Niemców w Polsce. Politycy wciąż zachęcają obywateli, aby pomagali swoim rodakom, którzy cierpią w Polsce. Cały świat uważa, że Niemcy mają rozpocząć wojnę z Polską z powodu Gdańska. W tym samym czasie niemiecka propaganda deklaruje coś zupełnie odwrotnego. To Polska zagraża pokojowi w Europie, a Niemcy są ofiarą międzynarodowej konspiracji. Kryzys się pogłębia. Polska nie chce przekazać miasta w ręce Niemców.
Heydrich potrzebuje dowodu na polską agresję, nie tylko dla zagranicznej prasy, ale również dla niemieckiej propagandy. Ale taka agresja musi skutkować ofiarami. Gdzie mogą zdobyć ciała? Reinhard Heydrich daje ostateczną zgodę. Kilku więźniów obozów koncentracyjnych zostaje zabitych, a ich ciała zostaną upozorowane na ciała niemieckich żołnierzy broniących radiostacji. Ich ciała mają zostać przetransportowane do Gleiwitz w przeddzień operacji pod kryptonimem Konserw, konserwy. 10 sierpnia Naujocks, jego 5 współpracowników i tłumacz docierają do Gleiwitz. Naujocks bada teren i upewnia się, że operacja przebiegnie gładko. Jest gotowy zacząć w każdej chwili. Za 3 tygodnie Naujocks otrzyma zgodę na rozpoczęcie tajnej operacji. Zdarzenie w Gleiwitz przebiegnie według planu i da Niemcom oficjalny powód do najazdu na Polskę następnego dnia.